No i koledzy skutecznie wam zasłonili. Akurat tak nie miało być. Proszę Państwa, współpraca służby medycznej, tutaj akurat grupy ratowniczej P C K, w jakiś inny element. I proszę zwrócić uwagę na zabezpieczenie terenu akcji. To, co się dzieje na terenie akcji, to przede wszystkim musimy zapewnić bezpieczeństwo. Ratownik jest medyczny w środku, zabezpiecza osoby poszkodowane.
Będą się kąpać.
Za chwilę kolega podejdzie i pomoże prowadzić to, co się dzieje, komentować. To, co jest wylewane, to, co widzicie, to jest piana gaśnicza.
Piana z mydełka fa.
Założenie jest takie, że z samochodu wycieka paliwo i położenie takiej poduszki z piany powoduje zabezpieczenie przed zapaleniem się tego paliwa. Wiadomo, że największym nieszczęściem byłoby, gdyby doszło do zapalenia samochodu, gdy w samochodzie są osoby poszkodowane, gdy są ratownicy. Dwie grupy ratowników z poszczególnych jednostek wykonują dostęp do osób poszkodowanych. Samochody są już podparte, mają kliny pod progiem, dlatego gdy osłabimy konstrukcję samochodu, obetniemy dach, to jest niebezpieczeństwo załamania się podłogi. Druga grupa ratowników wykonuje dostęp do komory silnika. Po otwarciu komory silnika zostanie odłączony akumulator w celu właśnie zabezpieczenia przed jakimś przypadkowym iskrzeniem, przed poszkodowaną z samochodu. To musi podczas ewakuacji nie była narażona na dodatkowe urazy. Ratownicy medyczni mają zabezpieczone oczy.
Mają zabezpieczone oczy okularami ochronnymi. Oko jest jedną właśnie z dróg, gdzie możemy nabawić się różnego typu infekcji przez wirusy, bakterie. Nie tylko skaleczona ręka, ale również oko jest takim miejscem, jest takim naszym organem, gdzie do naszego organizmu mogą się przedostawać różnego typu wirusy, bakterie, zakażenia od osób poszkodowanych. Same prace w samochodzie są wykonywane, e, powinny być wykonywane e, przez strażaków. Tutaj akurat się zdecydował jeden z ratowników medycznych, który e, zabezpiecza osobę poszkodowaną. E, praca w samochodzie należy do pracy w strefie zagrożonej. Te nożyce, których używają, czy te rozpieraki, mają siłę w granicach trzydziestu do czterdziestu ton. W przypadku samochodów, w których jest klatka bezpieczeństwa, niestety te narzędzia już są zbyt słabe, żeby wykonać dostęp do rozgiąć blachy. Dlatego też klatka bezpieczeństwa jest rewelacyjnym rozwiązaniem, ale niestety jest to te, też urządzenie mechaniczne. Jest to też element, które mają siły cięcia w granicach około stu ton. Także bardzo duży skok technologiczny. Ciśnienie w tych przewodach hydraulicznych to jest ciśnienie rzędu siedmiuset atmosfer. Także bardzo duże siły cięcia, bardzo duże siły, które są obsługiwane przez strażaków. Do tego te urządzenia są ciężkie. Czasem się pracuje takim urządzeniem na dużej wysokości, gdy na przykład
W tym momencie został wykonany dostęp do kierowcy. Kierowca zostaje przekazany przez służbę ratownictwa medycznego, wyciągnięty na deskę. Poprzednio został założony kołnierz na odcinek szyjny celem unieruchomienia głowy, aby nie doszło do większych obrażeń albo pogłębienia tego, czego już się nabawił podczas wypadku. Następnie zostaje wykonany dostęp do pasażera. Jak zostanie y, obcięte drzwi, wtedy pogotowie zajmie się następnym poszkodowanym.
to, co robimy na miejscu zdarzenia, przede wszystkim to jest zabezpieczamy to miejsce, żeby nie doszło do wtórnych kolizji. Czasem się zdarza tak, że przejeżdżający kierowcy chcą zobaczyć, co się dzieje, też żeby ten przypadkowy kierowca nie najechał na miejsce zdarzenia, nie najechał na poszkodowanych, na ratowników. Na samym początku należy odpowiednio oznakować teren zdarzenia, żeby był z daleka widoczny dla przejeżdżających pojazdów.
W praktyce to wygląda w, w taki sposób, że mniej więcej ym, dostęp do osoby poszkodowanej jest wykonywany w granicach. Yy, przednia szyba jest sklejona i tą szybę ciężko e, usunąć. Właśnie przy pomocy toporków e, strażacy wycinają tą szybę. Pozostałe szyby w samochodach e, są to szyby hartowane, nieklejone e, i takie szyby jesteśmy w stanie jednym dobrym uderzeniem e, zbić, a niestety szybę przednią musimy całą wyciąć, e, gdyż klejone szyby właśnie w taki sposób się e, zachowują. Przemieszczania zależy też również od pory dnia, od tego, czy panują korki na drogach. I zazwyczaj jest liczony, zazwyczaj wychodzi w ten sposób, że jeden kilometr przejeżdżamy w trakcie jednej minuty, czyli jeżeli zdarzenie będzie miało miejsce piętnaście kilometrów od siedziby służb ratowniczych, to te piętnaście minut musimy na przykład założyć, że prędzej się nie pojawia. Niestety też jest tak, że jednotki mają tereny odległe po trzydzieści pięć kilometrów, do takich sytuacji dochodzi. Tylko że w tych miejscowościach również działają jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej i przed przyjazdem służb medycznych, przed przyjazdem Państwowej Straży Pożarnej na miejscu już działają właśnie te lokalne. To niestety wysokie koszty i biorąc pod uwagę na przykład urządzenia hydrauliczne, którymi, którymi strażacy pracują, te nowe urządzenia hydrauliczne, które właśnie będziemy używali do samochodów o wzmocnionej konstrukcji, koszt takich urządzeń to jest mniej więcej rząd liczb około stu tysięcy złotych. Dlatego też no niestety nie wszystkie jednostki, a może niewielka ilość jednostek jest w stanie zakupić sobie urządzenia za tak obciąć dach. Stara się z wszystkich sił i ma z tym duże problemy. No niestety samochód, który sobie wybraliśmy, to nie jest Fiat sto dwadzieścia sześć P. Nie otwiera się sam podczas wypadku. Te elementy karoserii nie są przegniłe, dlatego też nie jest tak łatwo odciąć nam ten dach.
Dobra.
Ratownicy są przygotowani do przejęcia osoby poszkodowanej. Jak tylko strażacy wykonają dostęp, to osoba poszkodowana zostanie ewakuowana.
A znów z przodu samochodu.
Robimy takie działania, jak pokazują strażacy z przodu, czyli poprzez łańcuchy i rozpieracz ramieniowy. Dokonujemy odciągnięcia kolumny kierowniczej. Praktycznie cały przód samochodu zostanie odciągnięty i wtedy jest wykonany swobodny dostęp do kierowcy, do jego nóg uwięzionych tam już pod pedałami gazu, hamulców. Dach został odcięty, jest wykonany swobodny dostęp do poszkodowanego. Teraz przyjmują go służby ratownicze pogotowie. Będą umieszczać go na desce i wyciągać na zewnątrz w strefę bezpieczną.
Na co dzień przy zdarzeniach współpracujemy wspólnie ze służbami medycznymi. Już nie jest tak, że pomocą medyczną zajmują się